Woo! No to...
O, nie wyrobiłem na zakręcie. O, niewidzialna ściana. Tego to się tam nie spodziewałem. Dawaj ją.
Dawaj, czekaj, muszę zrzucić ładunek.
Dawaj, bo zaraz będzie miała sto dziesięć.
No.
Na razie mam sto.
No ja mam sto osiem.
Ja mam pod górkę najsłabiej.
sto sześć.
Mm.
Ja ją schamuję trochę.
Dobra. Hamuluj ją tam. O, dobrze, dobrze ci idzie, dawaj tam. Dawaj ją, teraz bara. <laughs> Ups. Ja może ją walnę, to może ją niesie. Nie, to nie pomogło. <laughs> Teraz w prawo. Mam.
Nie mogę jej dogonić, za szybko jedzie.
No ja mam sto dziesięć.
Czemu teraz w prawo?
Co, w
Tak zaraz będziecie.
Czemu teraz?
prawo?
No w prawo zaraz chyba jedziecie, no.
Gdzie ty masz? Ja jadę prosto.
No gdzie mam prosto?
W prawo.
A prosto czy prawo?
W prawo.
Prosto.
Ja mam w prawo.
Ja mam prosto.
Gdzie mam prosto?
Nara. A. Muszę zawrócić.
No i fajno.
Próbuję się zresetować. Ale nie mam uszkodzeń. Halo, halo.
No pięknie.
Wykameruję wszystko.
A jak się, się tylko cieszy. <chuckles>
Hmm, ciekawe, gdzie wy jesteście.
No ciekawe.
No ciekawe, gdzie żeśmy się schowali.
Ja nawet jestem prawie, że pod ziemią. <chuckles>
No ciekawe, gdzie, czym ja znajdzie.
Ciekawe, gdzie jest szortnik.
No ciekawe, gdzie. <laughs> O matko, dobra, widzę na live'ie.
No pięknie.
Ale to nie, najlepiej by było chyba od strony betonki mnie wypchnąć jakoś.
A, dobra, od tamtej strony, tak?
No. Opa! Widziałeś? Coś się dzieje.
Niby to Ania ma niski cukier i ona szaleje, a my tutaj, kurde, odwalamy jakieś, jakieś no, farmazony.
Udziela wam się.
Ta.
Dostałeś Dostałeś jakieś uszkodzenia czy coś?
Pomogło? Kurde, dostałem.
A ja nic.
To znaczy, że jesteś pod mapą już.
Aha.
O matko.
Patera, patera, czekaj, czekaj. Patrz. O. <chuckles>
Co? A weź odczep sobie tą naczepę, może cię wyprostuję.
Tak. Próbuję.
Tylko teraz to wystrzeli tą naczepę chyba.
Teraz nie, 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 jedziemy prosto, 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 prosto.
Ale ja muszę skręcić w prawo.
Jak to?
No bo jedziemy do Ankory.
A, no. Mhm.
Już
No
No, no.
zapomniałeś.
pięknie.
No bo ja muszę, ja muszę po ładunek jeszcze jechać.
A, no to no dobra. Przekonam pod prąd.
No bo jadę za blisko od ciebie, żeby jak jakiś popełnisz błąd, żeby w ciebie nie wjechać.
Sugerujesz jej, że popełnia błędy?
O kurwa mać.
U.
Ja pierdolę, no gdzie ja pojechałem? Ja jebę, no gdzie no?
Klip, klip, klip.
Dawaj ją tego tutaj, zakleszczymy ją.
Czekaj, ja.
Szybciej dojeżdżaj.
czterysta metrów.
Kurde.
Co ty robisz w tej chwili?
Nic.
Nic.
O nie, skapnęła się. No.
O, nawet mi nie nabiło uszkodzeń.
Idę siku.
To ja idę sobie po coś do picia.
Dobra.
No, przytulają mnie chociaż.
No. You are safe now. Co fix? Źle wpisałeś.
Jezus Maria, co ty tam robisz?
Let me come with your back slowly. Mhm, ta.
Gościu ogląda twojego live'a.
Ta.
Co?
Jadąc obok mnie.
<laughs> A co, na Twitchu ci pisze, czy co?
Hello!
Tak. Let me come with your back slowly.
No na Twitch.
Leave me alone, please. My back is for me only. <laughs>
<laughs>
I don't have space for your truck inside your, in my ass. <laughs>
Nie wiem.
Dawaj ją. <laughs> Dawaj ją. <laughs> Ściśniemy ją. Kanapka, chciałabyś kanapką. Niech będzie.
No to powinnam być tym, chlebkiem.
<laughs>
Dobra, jedziemy, bo jeszcze tutaj ktoś lepiej.
Możesz zjeżdżać, Mikita.
Okej. Kurwa mać, ty.
<laughs>
Śmiech przez łzy.
Śmiech przez psa. Boże, jak ja nie umiem mówić już.
Czemu?
Śmiech przez panko.
Przez fan?
Panko.
A, przez spanko.
Boże, widzę was na mapie.
Dobra, już mi się znudziło.
No ale we trzy ciężarówki to by było fajniej.
No pięknie. Co teraz robi Ania?
Ojej.
Ojej.
Komu wjechać w tyłek? Hmm.
No pięknie.
Mhm. Dylemat. Aha.
No pięknie. Czemu mój?
No. Dobra, to ja idę na kanał wyżej.
To ja też sobie pójdę gdzieś indziej.
Dobra, chodźmy.
Okej.
Teraz mi się do tej an anakony? A do jakiego, do jakiego tego?
Dobra, bo mi się tu ten zaraz zepsuje.
Dobra, ja sobie ustawię do tego.
<laughs> Halo.
Co tam?
No, dokończ, dokończ.
Co? <clears throat> Powiedziałem, że w jakiejkolwiek strony. Jezus Maria.
<laughs> Masz autozapis?
A, przecież robiłem tutaj cały czas na to zapisy przecież.
<laughs> O nie, Ania jest z przodu. <laughs>
Kurwa mać, no żeby to...
No pięknie.
No we no.
A ja stąd wyjeżdżam, <laughs> a ten ciśnie.
No bo chcę sobie wjechać, no.
A ja dopiero co się naprawiłem, gościu.
Ja tak samo.
cztery procent. <laughs>
Ja mam trzydzieści i co?
Ale przyczepę.
Mm, wyprzedzaj.
W prawo. Tak, wyprzedzaj na rond.
Prawo, prawo.
Boże święty. Wyprzedzaj. Zatrzyma się na środku zjazdu i wyprzedzaj.
<laughs>
Boż.